Siema ludzie, dzisiaj wam pokażę mm, sztuczkę o taką z poczty głosowej. Czekaj. Jezu, jaki bym... sześć, chyba sześć zero jeden. sześć, sześć, poczta głosowa. Nie, jaki miałem numer poczta głosowa? siedem? Jest poczta głosowa. Teraz patrzcie, dzwonimy. Klikamy klawiaturę.
Masz nowych wiadomości.
jeden, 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 jeden.
Nie ma ablo, nie ma ablo, nie ma ablo, nie ablo, nie masz ablo, nie ma ablo, nie ma ablo, nie ablo, nie ma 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 ablo, nie masz ablo, nie masz ablo, nie ablo, nie ma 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 ablo, nie masz wiadom ablo, nie ma ablo, nie masz ablo, nie ma ablo, nie ma ablo, nie masz wiadomości. Aby odsłuchać wiadomości, naciśnij jeden. Ustawienia skrzynki, naciśnij dwa.
Patrzcie ludzie.
Nie ma ablo, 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 nie ma ablo.
I to klikacie jeden, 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 jeden. No i to taki short. No może nie short, bo trwa już minutę. No więc siema i subskrybujcie mój kanał. Hejo!